Jedną z takich pomyłek, do których przyznaję się bez bicia, to slogan, który przyjęłam za innymi. Po prostu został on nam podsunięty, a brzmi rozwój duchowy. Prześledziłam wiele badań naukowych Dan Wintera, niezwykły astrofizyk, o przeznaczeniu D N A, o gralu kobiety, czym jest gral u kobiety, o błogości misji życia. Do tego dołożyłam jeszcze z anatomii, jak wygląda komórka u kobiety i mężczyzny, jak wygląda D N A, na czym polega jego moc. I natychmiast odrzuciłam to ze swego słownictwa, ze swojej świadomości. Bo trzeba wiedzieć, że mocą komórki naszego D N A jest ściągnięta, zawinięta sprężyna kodu D N A. Im bardziej ściśnięta, tym większą mamy moc. Od tego właśnie zależy, ile do mnie powraca pamięci, ile wykorzystuję swoich talentów i czy będę miała siłę powrotu do domu po odejściu. Czy się moje światło liche, słabe nie rozproszy ponownie.
Rozwijanie, rozciąganie jest wbrew implozji, wbrew naturze, wbrew naszemu sercu, wbrew błogości. Dwa lata zgłębiam wiedzę implozji. Dwa lata zgłębiam i mocno mnie już to przekonało, utwierdziło, jaka jest właściwa ścieżka i co to jest ścieżka serca. I jak odróżnić to, co podsyła nam męska ścieżka, patriarchalna, i ta żeńska serca. Warto o tym wiedzieć. Na ścieżce męskiej mówi nam się, poszukaj mistrza, bo tylko dzięki temu będzie zbawienie. Albo że Zbawiciel przyjdzie z zewnątrz. Ścieżka żeńska mówi, to ty jesteś mistrzem samym dla siebie, samą dla siebie.
Na ścieżce męskiej potrafi mi e, powiedzieć człowiek, przyjdź do mnie, tylko ja jestem w stanie ci pomóc, nikt inny ci nie pomoże. Ścieżka żeńska mówi, pomoc mi udzieli ten, który wskaże mi, jak mam sobie pomóc. Wskaże właściwą drogę, tak? Tego nawrócenia. Na co nawrócenia? Na serce, na głębię, na implozję, na nic więcej. A męska siła powie, masz uszczęśliwiać świat. Jesteś tyle wart, ile dałeś szczęścia innym. To jest bzdura. Przecież szczęście to stan duchowy. To nie jest to samo, co zadawalanie innych. A to i tak jest ciężka praca, zadawalać innych. Jednak na ścieżce serca jest tak. Miłuj siebie, przelej siebie miłością, światłem, która płynie wszędzie tam, gdzie trzeba, kto jest w stanie przyjąć. I to absolutnie zmienia atmosferę w otoczeniu, w przyrodzie, która jest zaburzona dzięki ludziom, a także ma zbawienny wpływ na otoczenie, na ludzi. Kiedy rozciągamy tą spiralę swoją przez rozwój, no, na przykład afirmacje, modlitwy, takie, ta, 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 to wszystko tu. E, tylko wizualizacja bez uczucia. No, wizualizacja jest okej, ale to jest pierwszy stopień tak naprawdę do, do tworzenia. Ścieżka męska uznaje tylko afirmację i wizualizację. Na ścieżce męskiej mówi się tak, rozwijaj szyszynkę, to jest królowa gruczołów dokrewnych. Czyli rozwój od góry. Na żeńskiej serca dowiesz się tak, kobieta zwłaszcza, skup się na łonie, na jajnikach. To tu są korzenie wzrostu światła na twoim drzewie hormonalnym. Od, od jajników wszystko zależy i nie ma znaczenia, czy masz je fizyczne, czy nie, bo energetyczne są. Ludzi odłączono od ziemi. Nasze stopy nie ciągną już tak światła ziemi, jak u ludów pierwotnych, u starych kultur, gdzie widzieli, słyszeli, czuli. I od wschodu przyszła moda na medytację tak. Dlaczego? Żeby ciągnąć światło ziemi kością ogonową. Ona jest jak pompa zasysająca. Ale nogi energetyczne są słabe u każdego z nas. Więc mocno już w tej chwili sama też pobudzam stopy, nogi, żeby szła energia właściwym kanałem.
Ale wrócę do tego rozciągania. To jest wbrew, wbrew sercu, ta ścieżka poza sercem, rozciąganie. Kiedy moje D N A jest rozciągnięte przez afirmacje i modlitwę, w których tracę energię, one nie dają energii, naprawdę. Modlitwa to jest zupełnie inny temat, nie na dzisiaj. To jeśli mam takie D N A jak rozciągnięta wstążka, tak to dokładnie wygląda, to łatwo podczepiają się inni ze swoimi programami, ze swoim chceniem. Co oczywiście nagminnie i sprytnie wykorzystują systemy, wszystkie. Nie pomijam systemu rodzinnego, on jest najbliżej nas każdego dnia przy naszej egzystencji.